Były to rozmowy trudne, żmudne, wymagające dużego wysiłku. Dotyczyły one spraw bardzo ważnych. Rozmawialiśmy tak, jak Polacy z sobą powinni rozmawiać. Jak rozmawia Polak z Polakiem.
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
Na pewno będą potknięcia, na pewno będzie ktoś chciał nas trochę wyprowadzić w manowce. Taka jest prawda. Ale my się nie damy, bo wszyscy bierzemy odpowiedzialność, nie ja sam, ale wszyscy razem to jest siła, to jest moc i my to zrobimy.
Konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Historia oceni nasze działania. Awanturnikom trzeba skrępować ręce. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Jesteśmy tylko kroplą w strumieniu polskich dziejów. Sojusz polsko-radziecki jest i pozostanie kamieniem węgielnym polskiej racji stanu. Zwracam się do Was, funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa. Strzeżcie państwa przed wrogiem. Nadeszła godzina.
Problem zatrudnienia. Zatrudnienia u nas w Polsce, gdzie borykamy się stale z brakiem rąk do pracy, ale jednocześnie widzimy drugą stronę medalu. Widzimy prywatnych rzemieślników podjeżdżających pod bramy naszej stoczni, zabierających nam naszych monterów. Propozycją naszą by było doprowadzenie do tego, żeby pracownik, który się u nas wykształcił, który zdobył u nas kwalifikacje, i to kwalifikacje, które drogo kosztują, bardzo drogo kosztują wykształcenie przykładowo spawacza czy montera, żeby taki pracownik, odchodząc od nas, został zobowiązany do spłacenia tego.
Teraz relacja ze Szczecina.
Wczoraj dwa nabrzeża szczecińskiego portu specjalizujące się w obsłudze ładunków drobnicowych oraz częściowo trzecie przerwały pracę na 6 jednostkach spośród 20 znajdujących się tego dnia w porcie. Zaczynając nielegalny strajk, 150-osobowa grupa portowców spośród ponad 6-tysięcznej załogi oraz 50 pracowników spółdzielni Norma i Rekord zatrudnionych w porcie sformułowali postulaty. Wśród nich znalazły się wnioski polityczne i ekonomiczne, m.in. podwyższenia o 50% płac, które i tak już należą do jednych z najwyższych w Szczecinie. Dziś przerwał również pracę zakład przeładunków masowych portu w Szczecinie, a także zakład transportu.
W porcie szczecińskim stoi 16 statków, które powinny wyładowywać bądź załadować towary. I około 350 wagonów jest na podejściu do portu. Każdego dnia oczywiście możemy się spodziewać następnego podejścia statków i wagonów. Ta sytuacja oczywiście była koniecznością dla nas przekazać natychmiast informację do naszych klientów, aby zaprzestano przysyłania wagonów i statków do portu, tak aby zmniejszyć do maksimum straty. Oczywiście wywołało to niezadowolenie klientów, mamy sporo protestów, sporo teleksów, ponieważ związani jesteśmy z umowami zarówno z partnerami krajowymi, jak i zagranicznymi, a dla nich oznacza to, że Szczecin staje się po prostu portem niezbyt pewnym i ta droga transportowa może być dla nich po prostu zła.
A co uczyniono, żeby uniknąć doraźnych strat?
Był statek z cytrusami, który nie skończył w Szczecinie, został przekazany do Gdańska. Statek, który czekał po ładunki bydła, wagony i samochody, które do portu przyszły, zostały odesłane do bazy.
Samochody ze zwierzętami.
Samochody z zwierzętami zostały odesłane do bazy Żywca w Suchaniu, a statek czeka w porcie.
Dziś rano w Szczecinie stanęła komunikacja autobusowa. Spowodowało to znaczne utrudnienia w dojazdach do pracy. Władze wojewódzkie podjęły szereg działań mających na celu poprawę sytuacji komunikacyjnej. Na trasy skierowano autobusy z przedsiębiorstw turystycznych i zakładów pracy. Nielegalnie strajkujące załogi komunikacji miejskiej sformułowały postulaty ekonomiczne i polityczne.
A oto oświadczenie ministra pracy i polityki socjalnej. W związku z mającymi miejsce strajkami minister pracy i polityki socjalnej przypomina, że strajki mogą być organizowane tylko zgodnie z przepisami rozdziału 5 ustawy o związkach zawodowych z 8 października 1982 roku. W myśl tych przepisów strajk jest środkiem ostatecznym i nie może być ogłoszony bez uprzedniego wyczerpania możliwości załatwiania sporu zbiorowego w tak zwanych formach niekonfliktowych. Strajk może być ogłoszony wyłącznie przez zakładowy organ związku zawodowego po uzyskaniu akceptacji tej decyzji przez większość załogi w głosowaniu tajnym oraz po uzyskaniu zgody nadrzędnego organu związkowego.
Strajki organizowane wbrew przepisom wymienionej ustawy są strajkami nielegalnymi, zaś udział w takich strajkach stanowi w świetle jej artykułu 51 naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych w rozumieniu Kodeksu pracy i innych przepisów prawa pracy. Następujące konsekwencje. Utratę prawa do wynagrodzenia za czas nieprzepracowany. Utratę prawa do premii, nagród i innych wypłat uzależnionych od efektywnej i nienagannej pracy, nagród zysku, tzw. 13 i 14 pensji oraz innych specjalnych świadczeń z kart branżowych. Przypomina się dyrektorom przedsiębiorstw o bezwzględnym obowiązku stosowania wymienionych wyżej przepisów. Z Dolnego Śląska o tym, jak rozwiązano konflikt w Turowie.
Wrocławski dziennik Gazeta Robotnicza wydrukował dziś artykuł, którego tytuł brzmi Odpowiedź pracodawców i administracji na postulaty zgłaszane przez górników. Chodzi tu o konsekwencję protestów górników kopalni brunatnego Turów. Otóż górnicy kopalni przedłożyli dyrekcji w sumie 46 postulatów dotyczących m.in. podwyżki płac. Postulaty uznali również za swoje górnicy z Konina, Sieniawy i Bełchatowa. I oto we wtorek w kopalni Turów odbyło się zebranie, uczestniczyła w nim autorka artykułu Bożena Bryl, na którym protestujący górnicy spotkali się z przedstawicielami Ministerstwa Przemysłu i Gwarectwa oraz związkowców ze wszystkich kopalń węgla brunatnego w kraju. W efekcie górnicy uzyskali większość świadczeń, o które się dopominali. W sprawie odpowiedzi na pozostałe postulaty umówiono się na 31 sierpnia.
To wszystko w tym wydaniu dziennika. Dziękuję Państwu. Do widzenia. Kontynuowane są nielegalne strajki na Śląsku i w Szczecinie. Dobry wieczór Państwu. Tyle zapowiedzi. Sytuacja polityczna w kraju zaostrza się. Ponownie na porządku dziennym staje sprawa przyszłości Polaków i sytuacji materialnej społeczeństwa. Relacja ze Śląska.
W dalszym ciągu kontynuowane są nielegalne strajki w kopalniach węgla kamiennego na Śląsku. Manifest lipcowy 30-lecia PRL, Jastrzębie, Moszczenica w Jastrzębiu-Zdroju oraz Andaluzja w Piekarach Śląskich i Morcinek w Kaczycach. Akcje strajkowe podjęła także część załóg kopalni Borynia w Jastrzębiu, ZMP w Żorach, Krupiński w Suszcu oraz 1 Maja w Wodzisławiu Śląskim. Do akcji przystąpiła tylko część załóg. Oświadczenia samozwańczych komitetów strajkowych, że reprezentują wszystkich zatrudnionych, są niezgodne z prawdą. Dochodzi do wywierania nacisku na górników. W kopalni Andaluzja w Piekarach Śląskich miały miejsce próby zastraszenia tych, którzy chcieli rozpocząć pracę. Dziś tylko do godziny 7:30 w kopalni Jastrzębie podpisało listy, deklarując chęć pracy 953 górników, w kopalni Moszczenica 630 osób, w manifestie lipcowym 790, a w kopalni 30-lecia ponad 1300 osób.
Napływają coraz bardziej niepokojące meldunki z kopalń, w których trwają nielegalne strajki dotyczące bezpieczeństwa kopalń, jak i olbrzymich strat w wydobyciu.
Poza tym wszystkie te kopalnie mają jedną specyfikę, mają skłonny do samozapalenia węgiel. Przy pełnym ruchu ścian, przesuwania się wydobycia, po prostu powiedzmy te strefy, gdzie się samo zagrzewa węgiel, one są już w jakiś sposób, zostają w dorobach niedotleniane, a w przypadku zatrzymania, no, zaczyna się powiedzmy historia dosyć przykra. Zaczyna się wzmożenie procesu samozagrzewania, co w metanie może prowadzić do tragicznych sytuacji. Zresztą taką historię w tej chwili obserwujemy na kopalni Manifest Lipcowy w określonych ścianach w pokładzie 362.
No, mogę tylko powiedzieć, że jako górnik to jestem przerażony, że taka sytuacja w ogóle miała miejsce, dlatego że każdy zdaje sobie sprawę, że niedopuszczenie do stałego odwadniania, do stałych obserwacji mogą doprowadzić do nieszczęścia.
Także są jeszcze większe problemy, bo się zwiększa zagrożenie pożarowe z uwagi na to, że nie ma właściwego przepływu powietrza.
Kopalnia Manifest posiada bardzo słabe stropy, w związku z tym tylko rytmiczna eksploatacja może uchronić przed obwałami. Po zakończeniu nawet strajków te wszystkie roboty będą musieli prowadzić starzy doświadczeni górnicy w warunkach bardzo niebezpiecznych, w warunkach zwiększonego niebezpieczeństwa.
Strajki, które są w Rybnicko-Jastrzębskim Gwarectwie, prowadzone są przez ludzi bardzo młodych, przez ludzi niedoświadczonych, ludzi, którzy bardzo krótko pracują na kopalniach, nie mają doświadczenia w prowadzeniu ruchu zakładów. W zakładach, które są najbardziej ekstremalne, jeśli chodzi o niebezpieczeństwo nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Przykład kopalnia Trzydziestolecia, która jest najbardziej gazową kopalnią w Polsce. Może dojść do katastrofy, która będzie trudna do obliczenia w skutkach. W chwili obecnej, łącznie z sobotą, straciliśmy 212 580 ton wydobycia węgla. Kwotowo przedstawia się to 2 miliardy 800 milionów złotych. W eksporcie straciliśmy 63 200 ton, kwotowo 3 miliony 160 tysięcy dolarów.
Relacja ze Szczecina.
Nadal nie pracowano w szczecińskim porcie. W wyniku strajku, o czym informowaliśmy, przerwane zostały prace przeładunkowe w zakładzie przeładunków drobnicowych i zakładzie przeładunków masowych. W związku z przedłużającym się strajkiem uniemożliwiającym obsługę towarów, statków, wagonów i innych środków transportu, dyrektor naczelny zarządu portu Jan Więcław poinformował, że będzie zmuszony wystąpić do organu założycielskiego o zawieszenie działalności portu.
Przyczyną powyższego wystąpienia są narastające straty dla gospodarki narodowej wynikające z postoju portu. Kiedy odwiedziłem dziś port po południu, nikt z Komitetu Strajkowego Portu oraz z Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego nie chciał rozmawiać przed kamerą. Nie zezwolono również na wykonywanie tych zdjęć, o czym informuję na życzenie strajkujących. Do strajkujących od czwartku pracowników zajezdni autobusowych WPKM przy ulicy Klonowica oraz w Dąbiu i Policach dołączyli wczoraj tramwajarze z zajezdni Niemierzyn i Golęcino. Również w tym przypadku uzyskanie rozmowy przed kamerą spotkało się z odmową.
W dzienniku to już wszystko. Do zobaczenia.
W Szczecinie zatrzymany został Bogdan Arczewski, zatrudniony w zajezdni tramwajowej w Golędzinowie. Jest podejrzany o zorganizowanie nielegalnego strajku. Do prokuratury zgłaszają się osoby wezwane w związku ze strajkiem w Szczecińskim Przedsiębiorstwie Komunikacji Miejskiej. Dwie spośród nich wobec stwierdzenia, że odgrywały podrzędną rolę w organizowaniu i kierowaniu strajkiem, zostały po przesłuchaniu zwolnione.
W Szczecinie uruchomiono zastępczą komunikację miejską. Od rana kursowało 120 autobusów prowadzonych przez wojsko. Uruchomiono również 20 wozów z zajezdni w Policach. Kursowały tramwaje z zajezdni Golęcin i Niemierzyn. W tej chwili zgłosiło się do pracy tyle osób, że prawdopodobnie normalna komunikacja tramwajowa zostanie wznowiona od 22. Tymczasem mnożą się konsekwencje strajku w porcie. Zakłady gumowe Stomil w Sanoku otrzymały teleks, że nie dotrze do nich specjalny komponent do produkcji gumy. Statek w czwartek wypłynął z Antwerpii i nie wiadomo kiedy niezbędny dla Stomilu tzw. Profor trafi do zakładu. W tej sytuacji grozi wstrzymanie produkcji wyrobów niezbędnych do przemysłu motoryzacyjnego, maszyn rolniczych, pralek, lodówek i tym podobnych. W Stomilu także obawiają się przedłużających się strajków górników. Zagrożone są dostawy sadzy węglowej, której zapasów sanocki Stomil nie posiada.
Nie ma żadnego w świecie trzeźwo myślącego armatora, który wyśle swój statek do portu, co do którego będzie miał wątpliwości, czy strajk może być powtórzony, czy nie. Armator takie porty będzie omijał.
Czyli grozi naszemu portowi nie tyle zdrętwienie, co martwica.
Nie zmienia się sytuacja w Gdańsku.
Tak wyglądała dziś brama Stoczni Północnej.
Brakuje, no oczywiście brakuje w ogóle i towaru i podstawowego, jak wie pan, ciężko i chleb świeży dostać nawet tam na osiedlu na Chełmie, gdzie mieszkam, i jeżeli chodzi o sprzęt gospodarstwa domowego, to jest po prostu tragedia.
Taka drużyzna. Ta drużyzna wszystko zrobiła, te strajki, żeby było. No trzeba dla człowieka robić wszystko, dla ludzi, ale ja nie wiem, jak to jest, ja się nie znam.
Że trzeba by usunąć w ogóle z kraju Wałęsę i Jankowskiego. W ten czas byłby spokój. To my sądzimy.
Też to samo.
To my sądzimy. Bo mnie się płakać chce. Nie mogę więcej mówić. To są wasze wrogowie wybrzeża.
Rząd nie pozwoli, aby w Polsce zapanowały bezprawie i anarchia, akcentuje dzisiejszy Neues Deutschland słowa ministra Kiszczaka. Inicjatorzy strajków usiłują groźbami i terrorem zastraszyć chcących pracować górników, stwierdza w tytule informacji z Polski Berliner Zeitung. Prasa, radio i telewizja NRD zwracają uwagę, iż wysuwane przez organizatorów strajków często sprzeczne ze sobą żądania mają charakter polityczny i ekonomiczny.
Jeszcze wczoraj na bramie głównej zakładów naprawczych taboru kolejowego we Wrocławiu widniały plakaty ogłaszające strajk. Dziś rano brama prezentowała się już jak zwykle. W zakładzie panował spokój.
W chwili obecnej na terenie zakładu pracownicy nie przebywają, a przygotowujemy się do uruchomienia normalnego toku pracy od godziny 14, czyli od drugiej zmiany.
Ile osób się zgłosiło?
Wygląda to w ten sposób, że na zaplanowanych na dzień dzisiejszy do pracy na pierwszej zmianie w wydziałach wrocławskich 1133 osoby, 976 osób zdeklarowało się świadczyć pracę na rzecz zakładu.
Po podjęciu pracy przez całą załogę fabryki silników agregatowych i trakcyjnych Cegielskiego w Poznaniu dziś zmieniła się również sytuacja w drugiej strajkującej wczoraj w tym zakładzie fabryce lokomotyw i wagonów. Wczoraj podjęła tam nielegalnie strajk grupa 120 osób. Dziś na apel dyrekcji fabrykę opuścili wszyscy nieuczestniczący w strajku. W ślad za nimi wyszła też z zakładu grupa strajkujących. W hali fabrycznej pozostali jedynie nieliczni pracownicy dozoru technicznego. W dzisiejszym wydaniu dziennika to już wszystkie informacje. Dziękuję, do widzenia.
Informacje ze Szczecina. O godzinie 10 opuścili zajezdnię autobusową przy ulicy Klonowica, okupujący ją pracownicy Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Miejskiej.
Tak jak była umowa. Wy wychodzicie spokojnie.
I oczywiście pan, tak jakby pana słowo, dojdziemy do domu.
Bezpiecznie.
Bezpiecznie. Po drodze nie będzie żadnych zatrzymać ani...
Nic nie będzie. Żadnych zatrzymań nie będzie. Możecie iść bezpiecznie, swobodnie, nic wam się nie stanie.
Przyjmujemy do wiadomości.
Proszę bardzo.
Zajezdnię opuściło około 40 kierowców. Wszystko odbyło się spokojnie.
Przed chwilą w tej zajezdni skończył się strajk. Pan nie wziął w nim udziału. Dlaczego?
Proszę pana, nie wziąłem w nim udziału dlatego, że uważamy, iż załatwianie spraw...
Uważamy, to znaczy kto?
Znaczy uważamy my, ludzie, którzy do tego strajku nie przystąpili. Mam tutaj na myśli przede wszystkim bazę Pogodno, która normalnie funkcjonowała przez cały okres strajku. Uważam, że załatwianie spraw robotniczych, spraw ludzkich nie powinno się odbywać na zasadzie nieprzystępowania do pracy, a rozmawiania, przekonywania się, rozmawiania z dyrekcją o słusznych sprawach. Należy tej załodze wyjaśnić teraz, jakie były przyczyny i skutki tego strajku i co dalej. No, trzeba sobie wyraźnie, wyraźnie powiedzieć, że ta sytuacja, która jest obecnie w kraju, się musi zmienić. Musi się zmienić przede wszystkim dlatego, że ludziom młodym żyje się coraz to gorzej. Problemy mieszkaniowe, inne problemy, no tych szereg problemów jest, które no, nie możemy w normalnych warunkach teraz załatwić.
W porcie szczecińskim bez zmian strajkujący zorganizowali konferencję.
Ja rozumiem, że strajk jest wyrazem protestu, ale chcę zapytać, czy strajkująca załoga ma wizję zmian funkcjonowania portu? Jeśli tak, to jaka ta wizja jest?
Załoga ma taką wizję. Natomiast jak to ma wyglądać przestrzennie lub na pewno macie panowie na myśli ekonomikę. W tej chwili nie jesteśmy w stanie ani przewidzieć, ani prorokować, jak to będzie wyglądało. Jest natomiast pewien dokument, który mówi, że dla załogi ta sprawa nie jest obojętna. Jest to dosyć długi dokument, który został przedstawiony dyrektorowi naczelnemu w dniu 25.11.1987 roku na terenie bazy Łasztownia w obecności pracowników został odczytany, wręczony panu dyrektorowi przez pana Kowalczyka. Ja ten dokument czytałem i potwierdzony przez dyrektora naczelnego, że przyjął to do wiadomości. Jak odbierzecie tekst tego dokumentu, a jest on stosunkowo długi, nie wiem, ale nie sądzę, żeby był wam obojętny.
Jak zareagowała strajkująca załoga na list pasterski biskupa Majdańskiego?
Uważam, że znaczy nie decyzja, a reakcja załogi była bardzo, powiedzmy sobie, powściągliwa.
Nie jestem tutaj przedstawicielem, mógł wypowiadać się za wszystkich, którzy zresztą list był czytany we wszystkich kościołach, do wszystkich wiernych. Nie leży w mojej kompetencji, abym się w tej kwestii wypowiadał.
W Stoczni Szczecińskiej imienia Adolfa Warskiego podniesienie bandery na statku do badań geofizycznych, który zakupił u nas Związek Radziecki. To specjalność Stoczni Warskiego i takich jednostek załoga zbudowała już 8. Na statku supernowoczesna aparatura do nawigacji satelitarnej oraz urządzenia służące do poszukiwań złóż znajdujących się pod wodą.
I to już wszystko w tym dzienniku. Dziękuję Państwu. Do widzenia.